Witam, dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie drugie i ustalimy liczby protonów, elektronów w atomach. No więc tak, przy każdym z atomów dopisałam Wam też jego symbol, żeby było Wam łatwiej go znaleźć w układzie okresowym. Mamy magnez, german, ołów, azot, tlen i węgiel. Liczba atomowa Z jest to liczba protonów i liczba elektronów, więc jest to po prostu wszystko to samo. Jeśli chodzi o ten układ okresowy, który Wam tu wkleiłam, to specjalnie zaznaczyłam Wam od A do F wszystkie te pierwiastki, żebyście wizualnie mniej więcej to widzieli. Tu wkleiłam Wam azot jako przykład, gdzie macie tą liczbę atomową, bo w tym zadaniu jest nam ona niezbędna, żebyście wiedzieli, gdzie macie ją szukać. No więc tak, zacznijmy od magnezu, wypisujemy liczbę protonów i elektronów i w tym przypadku jest to 12. Polecam Wam też zerkać sobie do podręcznika, do układu okresowego, żebyście mniej więcej mieli to tylko wgląd i wiedzieli, skąd to się bierze. Kolejny, no to wyjdzie nam 32, w następnym musicie odczytać i jest to 82. W kolejnym mamy 7. W przykładzie E wyjdzie nam 8, a w przykładzie F wyjdzie nam 6. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj i daj lajka.